Witam Was serdecznie. Tak brzmi tytuł mojej prezentacji. Telewizja nie tylko w telewizji. I postaram się Wam opowiedzieć, jak tak naprawdę telewizja ewoluowała i co nowego wprowadził internet i co dzięki temu internetowi się stało i co dzieje się cały czas na naszych oczach. Na początek, jak już zostałem przedstawiony, nazywam się Marcin Jaśkiewicz. W tym momencie tworzymy razem z moimi wspólnikami, bo jest już to spółka z o.o. od jakiegoś dłuższego czasu, telewizję internetową o nazwie ISTV. I oprócz tego od 2,5 roku prowadzę program WebShake TV, gdzie mówimy razem z Dominikiem, który swoją drogą też jest na sali, mówimy sobie o nowych technologiach, o nowych mediach, o internecie, o gadżetach, czyli o tym, na czym znaliśmy się najlepiej, co nas najbardziej nam się podobało tak naprawdę. Wystartowaliśmy w styczniu 2010 roku. Tą datę uznajemy za oficjalny slajd i na początku wyglądało to mniej więcej tak. To jest kadr, zdjęcie z montażu jednego z pierwszych odcinków WebShake TV. To było montowane na kanapie w mieszkaniu jednego z nas. Ja pamiętam, że wtedy siedzieliśmy do 5 nad ranem, montowaliśmy nagrany chwilę wcześniej odcinek. Później ja na przykład na 9 leciałem na studia, potem po kilku zajęciach leciałem do pracy, bo pracowałem w agencji reklamowej i jakoś tak to się zaczęło kręcić na samym początku. Włożyliśmy, to jest to, o czym Dorota też wcześniej mówiła, mnóstwo pasji na samym początku w to, co tworzyliśmy. Bez tego na pewno by się nie udało.
W tym momencie mamy lifestyle'ową telewizję internetową, którą tworzy około 20-osobowa ekipa, tutaj mówię razem z prowadzącymi, z montażystami, z operatorami i wszystkimi, którzy zajmują się produkcją tych naszych odcinków do internetu. Tutaj jakby pokażę szybko, na co nas stać i co można znaleźć na naszej platformie. Mam nadzieję, że będzie słychać. 3, 2, 1 i jedziemy. To jest tak naprawdę przekrojówka tego, co tworzyliśmy jeszcze do wakacji. Od wakacji, właściwie od sierpnia, skupiliśmy się przede wszystkim na programach skierowanych do mężczyzn w wieku 25-35 lat. Natomiast na naszej stronie w formie VOD można znaleźć również odcinki archiwalne skierowane zarówno do mężczyzn, jak i do kobiet, a także odcinki w kategorii fun, czyli te śmieszne filmy. Od 6 sierpnia wystartowaliśmy z 8 nowymi programami. W tym momencie mamy 10 żywych programów na platformie. Publikujemy 15 nowych odcinków tygodniowo, czyli 3 nowe epizody dziennie, 60 miesięcznie. W tym momencie na platformie ISTV jest już ponad 500 epizodów naszych autorskich programów, których stworzyliśmy już 21. Niektórych epizodów, czy tam, no, niektóre programy mają więcej odcinków, inne mniej. I tak jak wspominałem, to jest 60 materiałów w miesiącu, pojawia się zupełnie nowych. Oprócz tego jesteśmy też w telewizjach kablowych, dlatego że tam tworzymy taki jeden większy program, to już od jakiegoś czasu, i współpracujemy z Vectra Media, z grupą Vectra Media, która dociera do, jakby w 70 miastach, ma swoje lokalne telewizje kablowe i właśnie tam pojawia się raz w tygodniu, czy kilka razy w tygodniu, w zależności od tego, jak wygląda ramówka danej telewizji, nasz program, gdzie mówimy o gadżetach i nowinkach technologicznych.
I teraz może porozmawiajmy chwilę o telewizji nowej generacji, bo to, co się dzieje teraz, tak naprawdę zasługuje w pełni na miano telewizji nowej generacji. Tak naprawdę telewizja się bardzo mocno w tym momencie zmienia. Nastąpiła ewolucja dystrybucji treści multimedialnych. Ja zaraz powiem, co według mnie jest tą ewolucją i tak naprawdę rewolucją. Ale taka mała lekcja historii. W 1922 pojawiły się pierwsze audycje radiowe. W 29 pojawiła się telewizja BBC i tak naprawdę to możemy uznać za początek telewizji, jaką znamy teraz. Na początku to były bardziej audycje radiowe tak naprawdę z kamerą, która kręciła te audycje. Dopiero w 54 roku pojawił się serial, który był tworzony już z większym budżetem w Ameryce, nazywał się I Love Lucy i to już przypominało telewizję, jaką znamy właśnie w tym momencie. W 64 roku pojawiła się telewizja kablowa. I tutaj wielu specjalistów wróżyło, że telewizja kablowa może zastąpić albo odebrać reklamodawców tym telewizjom broadcastowym. Tak naprawdę okazało się, że zarówno broadcast, jak i telewizja kablowa rozwijają się wspólnie i wcale to nie zabrało reklamodawców jednej czy drugiej. I dlaczego o tym mówię? Bo później przez kilka lat nie działo się nic takiego mocno spektakularnego. Aż do roku 2005. Czy ktoś wie, co się stało w 2005 roku? Dokładnie tak. W 2005 roku powstał YouTube, który na początku tak naprawdę miał być platformą datingową, platformą do randek w formie wideo. Troszeczkę się im zmieniło. I tutaj YouTube pozwolił na taką globalną rewolucję multimedialną. Pojawił się zupełnie nowy sposób dystrybucji kontentu, którego nie można pominąć, nad którym trzeba się pochylić i zdecydowanie brać pod uwagę to, co się z tym YouTube'em dzieje. Garść statystyk dotyczących YouTube'a. 60 godzin jest wgrywanych na YouTube'a każdej minuty. 4 miliardy filmów oglądane są każdego dnia, a w 30 dni tworzy się tyle kontentu na YouTubie, ile trzy największe stacje w USA nie stworzyły nawet przez 60 lat. Jeżeli chodzi o social media, 500 wideo lat jest oglądanych każdego dnia na Facebooku. 700 filmów jest udostępnianych na Twitterze każdej minuty. I jakby YouTube naturalnie też ewoluuje, bo pojawiając się w 2005 roku, to były zupełnie inne założenia, inni ludzie, inna przepustowość łącz i tak naprawdę to wywierało, no i początek tak naprawdę, wywierało to pojawianie się pojedynczych filmów, śmiesznych filmików z kotami, które jak wszyscy wiemy się niesamowicie klikają na YouTubie.
W tym momencie od jakiegoś czasu, o czym mówiła właśnie też Dorota przede mną, pojawiły się programy. Coś, co rzeczywiście możemy nazwać programami telewizyjnymi. Ja tutaj nie będę zagłębiał się w szczegóły, bo tutaj bardzo fajnie Dorota przybliżyła temat ilości widzów i tak dalej. Natomiast podam tylko jeden przykład. To jest Ray William Johnson. Gość jest najpopularniejszym vlogerem na YouTubie, na całym świecie. W tym momencie jego kanał subskrybuje 5 850 000 ludzi. To znaczy, że za każdym razem, kiedy Ray wrzuca jakiś film, ci ludzie dostają po twarzy tym filmem w mailu i na głównej stronie YouTube'a. Bo w tym momencie tak to wygląda. Więc to jest zasięg niebagatelny, którego nie można marginalizować w tym momencie. Więc pojawia się pytanie, czym właściwie jest ta telewizja? Czy telewizja to jest to? A może telewizja to jest to? Tutaj też mamy telewizję? I czy tutaj mamy telewizję? To jest pytanie, na które tak naprawdę wszyscy szukają w tym momencie odpowiedzi. Bo nikt tak naprawdę do końca jeszcze nie wie, w którą stronę zmierza rozwój i ewolucja tego kontentu, w którą stronę to wszystko zostanie pchnięte. Bardzo fajną robotę tutaj robi YouTube, robią też nasze rodzime stacje telewizyjne, zresztą mieliście okazję posłuchać. Natomiast to jest wszystko jeszcze, można powiedzieć, na początku tej drogi, bo zarówno monetyzacja projektów internetowych związanych z telewizją, zwłaszcza niezależnych projektów, to jest coś, co potrzebuje wymyślenia na nowo. Też model jakby tego, co się dzieje w internecie, jest troszeczkę inny. Widz jest zupełnie inny. Bo tutaj, jeżeli słyszycie o 20-minutowym programie w telewizji, ten program jest krótki. Natomiast 20-minutowy program w internecie jest już stanowczo na tyle długi, że niewiele osób go obejrzy. I ja tutaj też rozróżniam takie pojęcie, bo tego też nie słyszałem tak naprawdę dobrej definicji słowa telewizja internetowa. Czasem mówi się o tym, że serwis VOD danej telewizji to jest telewizja internetowa. Czasem mówi się, że czy na Wirtualnej Polsce, czy na Gazecie, czy na Onecie, pod domeną Onet TV, WP TV i tak dalej, gdzie jest wór różnych materiałów wyświetlanych obok tak naprawdę treści tekstowych, że to jest telewizja internetowa. Moim zdaniem telewizja internetowa to jest taki podmiot, który produkuje przede wszystkim z myślą o pierwszej publikacji w internecie i z myślą o tym użytkowniku, który będzie odbierał ten właśnie content w internecie. Więc na przykład VOD TVN-u czy VOD TVP, dla mnie to jest tak naprawdę telewizja klasyczna. To jest, czy wiadomo, zupełnie inaczej podana. Natomiast to nie jest według mnie, według tej definicji, którą ja sobie ułożyłem, to nie jest telewizja internetowa.
Pojawiają się też nowe możliwości, mianowicie interaktywne formaty telewizji klasycznej ze wspomaganiem właśnie internetem. Tutaj wcześniej właśnie była mowa, jak to robi TVP. I pojawiają się też interaktywne formaty, które działają tylko i wyłącznie w internecie. Nie wiem, czy widzieliście może takie seriale internetowe, które polegały na tym, że mogliśmy sami wybrać drogę bohatera. Widzieliście? Kto miał styczność kiedyś z takimi formatami? To wygląda w taki sposób dla całej reszty. Ogląda się zwykły filmik na YouTubie. YouTube pozwala linkować pomiędzy materiałami w samym oknie wideo. I w momencie, kiedy bohater staje przed wyborem, my możemy dokonać za niego tego wyboru. To jest niesamowicie angażujący format i coś, co tak naprawdę zbliża już format ten internetowy do gry wideo. I tutaj jeszcze taka jedna rzecz właściwie na koniec, bo dosyć mam zwięzły ten wykład. Mianowicie Smart TV, czyli taka potoczna nazwa, ogólna nazwa wszystkich telewizorów, które można podłączyć do internetu. 500 tysięcy Smart TV sprzedanych w Polsce w 2011 roku na 2,2 miliona wszystkich, wszystkich, wszystkich telewizorów. W 2012 mówi się, że 50% to będą telewizory właśnie Smart TV. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia tego, ile z tych telewizorów rzeczywiście jest podłączonych do internetu. Natomiast nie mam konkretnych danych, ale podobno na tle europejskim Polska wypada bardzo dobrze właśnie w tym odsetku. I tutaj takie kolejne pytanie. W tym momencie głównie odbieramy sygnał telewizyjny albo poprzez broadcast, albo poprzez kabel. W momencie, kiedy pojawi się przy tym wszystkim kabel internetowy, to tak naprawdę czym będzie różniło się to od tego i od tego? Może zdarzyć się, że niczym albo bardzo niewiele będzie się różnić, bo telewizor stanie się tylko jednym z ekranów, z których będziemy mogli konsumować treści wideo. I my jakby rozwijamy naszą platformę pod takim kątem, że rzeczywiście trafiamy do użytkownika internetowego, tego, który chce oglądać content krótki, zwięzły, szybki, ale niekoniecznie chce to robić tylko i wyłącznie na komputerze, ale być może będzie chciał to robić na komórkach czy przed telewizorami. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o taki mój króciutki wykład dotyczący telewizji w internecie. Jeżeli są jakieś pytania, ja bardzo chętnie odpowiem czy porozmawiam. Nie ma pytań? To dzięki.